Witam wszystkich na moim kanale, kochani. A dzisiaj mamy oto takie zdrapeczki do drapania, a widzicie na stole, czyli tak, diament biały, diament czerwony, zielony, biały. Zobaczcie, tu są takie żółte odcienie, błękitne, zielonkawy tam, nie? Czyli to są nasze zdrapeczki dzisiaj, bo tych prawdziwych nie widzę, przykryte niestety, ale na pewno jest brylanty, jedna zdrapka za 30 zł i tę zdrapkę na końcu właśnie odsłonię dla Was, moi kochani, czyli maniak zdrapkowy, największy fan zdrapek, zaprasza na film. Ale ładnie to się tutaj rumieni. Zobaczcie tylko, proszę. Normalnie te brylanty gadają. Widzowie, to co? Wydrapujemy, bo dużo zdrapek, a czasu szkoda. Ok, kochani, a na stole widzimy właśnie pierwszą zdrapkę i coś mi się tutaj uwidziało na tą zdrapkę i zawsze ostatnio od niej zaczynam i tym razem również zacznę od niej, czyli to jest zdrapka Retro Kasa i numer 12. Dzisiaj taki oto zdrapak tutaj będzie nam towarzyszył, żeby nie odstawał za bardzo od dekoracji. <laughs> I maniak zdrapkowy zaprasza na film. <laughs> Dobra, i mamy tak, oto takie symbole. I kochani, jest diament. Czyli mamy pierwszy diament i jest drugi diament. Czyli w tym momencie wysyp diamentów. Sami, kochani, widzicie. Mamy w tej oto zdrapeczce dwa diamenty. Czyli dwa diamenty więcej jeszcze, <laughs> jakby to powiedzieć. <laughs> Jakby ich było mało, kochani. A zaglądamy, co w diamentach. I tu jest 5 zł. Jaki 5 zł, czyli cudownie. Mamy pierwszą wygraną zdrapka na lewą stronę. Ok. A następną zdrapeczką, jaką tu wydrapiemy, to jest oto ta zdrapka, Askier. I widzowie, interesują nas identyczne trzy symbole. Oj, chyba tam na dole coś u sąsiada ostro chodzi.
Cytryny, aj jak blisko było. Prawie że cytryny nam się udało trafić. Babka, o takiego muffinka jeszcze nie widziałem, żeby było. Ok, czyli zdrapeczka ta na prawą stronę. Kochani, ale za to widzicie ekstra pensję i ja już wydrapuję pierwsze tutaj wygrywające liczby. I tak to wygląda, jest 24 na końcu. I się zaczęło od 23, 9 liczby. Do tego jest liczba 35, 29, nie widzę. 13, oj, było blisko. Następnie 18, liczba również blisko, dwójka blisko. 17, nie mamy, trójka i peletą zamyka ósemka, czyli ta zdrapka również na prawą stronę. A nie minęła sekunda, spójrzcie proszę, i mamy oto duży lotek i to są wygrywające liczby. Tak to wygląda. I zaczęło się 1, 3, 9, nie widzę, 30 i chyba nie ma. Druga gra 4, 4 jest, 8, 11 jest, 15, 24 jest, czyli jest 3 liczby i 33 nie ma, czyli w tej zdrapce również mamy 5 zł. Super. A gra trzecia 24 jest, 44 jest. Aj, prawie. Dobra. Następna gra 11 mamy, 16. Dobra. I gra piąta 2, 13, nie widzę, 17, 22 i 20 i 40. Dobra. 6, 21, 24 jest, 27 nie ma i 29 również nie ma. Czyli ta zdrapka jest również wygrana. Poczekajcie, sprawdzimy. Tak, 2 razy Q. Super. No to co? Mamy następną zdrapeczkę i to jest elektryzujący cash. I tu mamy malinki, jak i wygrywające liczby. Tak to jest, widzowie. Ostatnio, czyli wczoraj jak drapałem, zrobiłem taki myk, że tutaj wydrapałem u góry 4 liczby, a na dole 5 i jedna osoba właśnie, pani Ewa, to zauważyła. Dziękuję za tą podpowiedź, bo Nawet się nie domyśliłem, że 4 przypadkowo u góry wymazałem, a 5 na dole, nie? Czyli trzeba ostrożnie mazać. Tak to jest. Czyli mamy tak 18, 17, 21, 32 i 34. Następnie na dole 3, 26, 22. Jest liczba 43, jak i liczba 27. Ta zdrapeczka również, kochani. Mamy następną zdrapkę. I to jest zdrapka czarny diament z numerem 1. A to są wygrywające liczby. Tak to wygląda. Gładziutko się to zdrapuje. I pierwszą liczbę jest to ostry obok 25, 27, do tego 15, jak i 28 liczba, następnie 40, 29. Tu widzimy liczbę 11, 37, bardzo blisko, 36, nie mamy takiej, 2 obok, 3 również nie ma, 5 nie ma, 16 nie widzę, 22 również obok, czyli blisko, 19, dwie trójki, siódemka, 23, jak i liczba 35, zdrapeczka odpada. Widzowie, ale za to zobaczcie, zodiak i mamy rak, ryby, skorpion, a to są nasze wygrywające tutaj symbole. I musimy znaleźć gwiazdę, jak legenda głosi, lub księżyc. To co, widzowie? Udajemy się w podróż zdrapkową i gwiazda albo księżyc, to nas interesuje. UFO się pokazało. Superancko. Planetę mamy, syrenkę, sputnik, chmura, ziemia, ok, naczynie. Jest kotwica, konik, antena, słońce i chyba jeszcze jeden symbol. Dwa były. Dobra, słońce, fleming i muzeum. Czyli ta zdrapka również sobie odpuściła. Spójrzcie za to na tą zdrapkę. Mamy platynową siódemkę. I tutaj musimy siódemkę wydrapać autentycznie. Razy dwa wtedy. I takie trzy platynki razy jeden. Czyli trzy platynki szukamy. I rubin się pokazał. Tu jest taki symbol. Niestety, przepraszam za hałas. Coś tam sąsiad na dole chyba wierci, czy co on tam robi. Efekty specjalne, widzowie. Jakby moich było mało, to jeszcze macie od sąsiada. Dobra, czyli ta zdrapka również na prawą stronę. Ta piękna zdrapeczka z gwiazdą.
Jaki to jest numer? Numer 2. I uwaga, to są wygrywające liczby. Zapomniałem, że to jest bardzo, bardzo twarda ta nawierzchnia. Ale muszę jakoś sobie poradzić z tym. Ok, tak to wygląda. A w twoich liczbach pierwszą liczbą jest, uwaga, mamy jeden liczbę, do tego jest 29, czyli jest wygrana. Widzowie, a ile? 10 zł, czyli jest to trzecia zdrapka w tej chwili, która dała wygrać i mamy 10 zł. Następnie mamy 32 liczbę, 14 było blisko. Czekajcie, sobie obrócę. O, lepiej. Dobra, 18. A niżej mamy liczba. To jest 24. Nie ma takiej liczby. Jak i liczba 34 było bliziutko. 17 się pokazało. Mamy liczbę 22. Kochani, a ja drapię dalej i sprawdzamy, co w tej zdrapce jeszcze można dzisiaj wydrapać. I tu było 42, 25, nie widzę również. Szóstka, liczba 26, nic nam nie mówi. Liczba 16, czyli bliziutko 11 i czy na dole jest jeszcze coś? Tak, mamy na dole liczby, zobaczcie. Proszę, czwórka blisko. Liczba 36 blisko. I tu jest dziewiątka, a jest 29. 39 nie ma i ostatnia tutaj liczba jest 37. Dobra, wymęczyłem tą zdrapkę i mamy tutaj 10 zł pod liczbą 29. Zgadza się. Ok, super. Na lewą stronę. Widzowie, chcąc, nie chcąc, dotarliśmy do tej treściwej zdrapki, czyli mama brylant z dziećmi brylantkami. Widzowie, wy chyba już nie możecie od moich historii tutaj wytrzymać, podejrzewam. Dobra, czyli mama brylant z dziećmi brylantami.
A to jak nazwiemy? Ich sny. O. A to są ich sny. Czyli tych brylantów sny. I zobaczymy, który tutaj brylant najbardziej tutaj śni treściwie. I wtedy, widzowie, taki brylant sobie na czoło daję przykleić i chodzę tydzień czasu z nim. Jak będzie ta suma. Nie ma ściemy. Czyli tak, mamy zdrapkę z numerem 3. Poczekajcie, ja walnę od razu bonus. I w bonusie mamy serduszko. Zdrapka, proszę, z powrotem. O. I mama. Sprawdzamy, co chce nam tutaj dać. Drugie pole takie, trzecie takie symboliki. Oczywiście musimy znaleźć identyczne trzy symbole, żeby zaśpiewała ta zdrapeczka, kochani. I ósme pole mamy kufer, safe. Tu jest bransoletka. Następnie gra dziesiąta, podkowa, podkowa i... Aj, mówiłem? Patrzcie no. Kurde no. Jednak brylanty, moc brylantów. I mamy wygraną, no. No to dzieci, śpiewać. No i to była taka muzyka na cześć podkowy. A gra 11. Kochani. I pierścień, poczekajcie, bo wy tego nie widzicie. Pierścień i gra 13. Dobra. Czyli brylanty przyniosły brylanty. I tutaj muszę się dostać do 14 gry. I mamy garnek u góry. Safe. Perła. Garnek. Dobra, 17 gra jest zegarek. Tron, kapelusz. Kapelusz po raz drugi i złoto. Gra 20 moneta. Moneta i okulary. Dobra. I gra 21 złoto. Dobra. Kufer, róża. Podobne, ale niestety różne. Oj, chwilę zamarzłem. Zobaczcie, dwie korony. A korona razy daje 5, jakby takie 3 były. Następnie safe, czekolada.
Widzowie, perfumy mamy, okulary, tron, prezent, pomiksowane nieźle te tutaj symbole, świnka i brylant, i brylant, a brylant razy dwa daje, jakby takie trzy były. Bransoletka, bransoletka, aj i czekolada. <laughs> No. Na końcu jeszcze sobie tutaj zażartowali z nas. Widzowie, gdzie tu jest ta wygrana, czyli mamy podkowę. A ja zapraszam wszystkich do kółeczka. Wszystkie dzieci do kółeczka. O. Widzowie, muszę szybko kończyć, bo sąsiad chyba dziurę robi w podłodze. O, wszystkie dzieci są w kółeczku. Widzowie, wy chyba sobie nic złego nie pomyślicie o mnie, co nie? Wybaczycie mi te dekoracje i te żarty tutaj z tak poważnych zdrapek. Kochani, no. Dobra, 16 minut. Nie przeciągam. Dobra, czyli co? Stanęliśmy tutaj na podkowach trzech, czyli podkowa na szczęście i nie tylko, jak się okazuje, bo brylanty też są na szczęście, tylko trzeba ich mieć dużo. Widzowie, a ja powiększam sprawę, żeby było widać jeszcze lepiej. To co, zaglądamy, kochani, na ten cudowny dzisiaj dzień. Odkrywamy, a tu wygraliśmy całe 3 dychy i to jest zawsze coś. Czyli to jest 30, tu jest 40, 45 i tu jest 10 zł, czyli 55 zł. Udało się wygrać w dzisiejszym zdrapywaniu. Widzowie, ja nawet nie użyłem dzisiaj piórka do wgniecenia. Za późno niestety. To co? Dziękuję za dzisiejszą przygodę zdrapkową. Trzymajcie się i widzimy się w następnych filmach. Hej!